O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! <laughs> O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz! O Boże, nienawidzę tego, to jest najgorsze, co może być pod miejsc. Babcia, nie dzwoń teraz!